Czekam, czy którykolwiek kandydat w Polsce w ogóle wpadnie na ten pomysł. Otóż przywrócił do służby wojskowej wszystkich wojskowych zwolnionych z powodu odmowy przyjęcia szczepie- tej szprycy covidowej. Żołnierze w Ameryce odmawiali, byli wydalani ze służby. Trump ich przywrócił. Jeżeli byli na ścieżce awansu, to przywrócił im awanse i całą pensję im wypłaca się za ten okres, kiedy byli nieprawnie wyrzuceni.
A tu rozprawy trwają, tak?
A, a w Polsce ktoś w ogóle wpadł na ten pomysł, żeby ich...
Absolutnie żaden z nich nie usłyszał przepraszam. Cały czas trwają procesy. Powstało Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, kiedy zaczęła się ostra jazda, nielegalny przymus szczepień szczep- na COVID właśnie żołnierzy.
Tak, zdrowych mężczyzn, którym nie grozi ta grypka, chrypka, szansa, że się zarażą i w ogóle coś poczują, mikroskopijna.
Tak. Nie. Tak. I porucz... Zgadza się. Mhm.
To po co ten wydatek na już w kategoriach ekonomicznych? Po co ich szczepić za trzysta złotych jedna szpryca?
Bo to zarobek.
I tu, I tu w skrócie porucznik Szymon Fijał po prostu przyszedł na zespół parlamentarny, w którym też jak Stopno, jako Stopno braliśmy udział, jako strona społeczna, i powiedział, jak jest, że jego dowódca wydał nielegalny rozkaz zaszczepienia się, po czym po zaszczepieniu się tych żołnierzy wycofał ten <laughs> rozkaz. I za to są ciągani właśnie on oraz porucznik Jakub Kuśpit od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku po kilkaset kilometrów, co najmniej raz w miesiącu, po sądach.